Zadanie drugie. Granica. I mamy tutaj granicę przy x dążącym do minus 3. Nie jest podane z której strony, czyli to nie będą granice jednostronne. A wyrażeniem jest iloraz, czyli jakaś tam funkcja wymierna z ilorazu dwóch wyrażeń kwadratowych. I teraz, jeżeli taką granicę liczymy w nieskończoności, to zwykle, no to od razu wiadomo, że tą granicą jest iloraz tych współczynników przy najwyższej potędze, czyli tutaj by było minus 1 druga, ale to jest granica w punkcie. A mimo to widać, że to też będzie jakaś stała, no bo wszystkie cztery odpowiedzi, żadna z nich nie ma nieskończoności, czegoś w tym rodzaju. Dobra, zajmę się samą tą funkcją. 0,5, no piszę sobie 1 druga. 1 druga x kwadrat, aha, dobra, 0,5, 3,5 x plus 6, ach, no okej. 5x kwadrat plus 3,5x, no dobra. Muszę popracować nad charakterem pisma. Dodać 6 podzielone przez minus x kwadrat plus 2x plus 15. Minus x kwadrat plus 2x plus 15. Najpierw warto się zastanowić, czyli mamy pewne wyrażenie, gdzie mamy powiedzmy tam jakieś f od x przez g od x. O. To, co bym najpierw sprawdził, nie f, sprawdziłbym, czy g od 0 istnieje, bo może w ogóle to x0, czyli minus 3, ten punkt, w którym badamy granicę, może on zwyczajnie należy do dziedziny tej funkcji i po prostu wystarczy podstawić tego x i po wszystkim. No, zdziwiłbym się, gdyby tak było, ale to tak, co tutaj będzie dla minus trójki? No, minus 9, 2 razy minus 3 odjąć 6 plus 15. No, czyli mamy 0. Teraz, czy to samo się dzieje z licznikiem? How? 9. Zaraz. 9 razy pół to jest 4,5. Minus 3 razy to to jest minus 10,5. No a tutaj jest dodać 6, no to już widać, że też to jest 0. Czyli to, ten iloraz w granicy, no to będzie jakaś granica typu 0 przez 0, no co znaczy, że da się coś z tym zrobić. No, poza tym nie byłoby zadania, gdyby się nie dało. To tak.
To ja sobie na razie stąd w ogóle odsunę albo całkiem skasuję. A z samą tą funkcją dla zwyczajnie wygody zrobię sobie takie przekształcenie, że licznik i mianownik pomnożę przez 2, żeby nie mieć tych ułamków w liczniku. Minus 2x kwadrat plus 4x plus 30. Przydałoby się teraz sprawdzić, jakie miejsca zerowe mają te liczniki i mianowniki, czyli jaki ma tak naprawdę rozkład na czynniki liniowe, o ile jakikolwiek. No to tak, weźmy tą deltę z tej góry, czyli z tego f. No, b kwadrat minus 4ac oczywiście. 49 minus 4 razy 12 minus 48 to jest 1. W takim razie miejsca zerowe licznika to będą... No dobra, to co jest tutaj poniżej, to ja jednak wywalę całkiem. O. Czyli te miejsca zerowe licznika to będą minus 7 odjąć 1 przez 2, minus 4 i to samo z plusem. Czyli <clears throat> co? Zaraz. Minus 7 plus minus 6 przez 2 minus 3. Czyli licznik to jest x plus 3, x plus 4. Delta z mianownika, czyli tej mojej, powiedzmy, funkcji g, jak ją nazwałem. Tu jest 4. To jest 16. Dodać 8 razy 30, czyli dodać 240, to jest 256, a to jest 16 do kwadratu. W takim razie, jeśli to były x1, x2, to tę nazwę x3 i x4 dla porządku. To będzie minus 4 odjąć 16 przez co? Przez minus 4.
Czyli minus 20 przez minus 4. 5. A jak to samo zrobimy z plusem, to mam 12 przez minus 4, to jest minus 3. I to nam ratuje całą sytuację, ponieważ jest to takie samo minus 3 jak tutaj. W takim razie mianownik rozkłada się na x plus 3 i x minus 5, oczywiście z dwójką. A dokładniej mówiąc to z minus dwójką. No to tak. Niech to wygląda... O, nie wygląda ładnie. No to może jeszcze raz. Spróbuję to tak schwytać i przesunąć. Tu jest minus, a znak równości jest sobie tu. Dobrze. I co to w takim razie oznacza? Że jeżeli teraz to wyrażenie w granicy przesuniemy do minus trójki, to owszem, cała ta funkcja jako taka ma swoją dziedzinę składającą się z dowolnej liczby rzeczywistej, byle nie minus trójki i piątki. O. Ale w granicy będzie się to zachowywało tak, jak gdyby z tego wyrażenia wymiernego skrócić po tym jednym nawiasie. I dla x równego minus 3 tutaj mamy 1, a tutaj mamy w nawiasie minus 8 razy jeszcze minus 2. 16. Twierdzę, że ta granica jest równa 16. Jest równa 1/16. Taką odpowiedź przynosi nam odpowiedź druga pod literką B.